Ogrywa Konopackiego, Korołyszyn, trochę miejsca dla Michała Kubika. Zwolnił. Doskonale interweniuje nogą Yevhenii Kozlov, który jeszcze ucierpiał.
Spod własnej bramki. Szczurek. Szczurek uderza i z najwyższym trudem paruje futsalówkę na rzut rożny Marcin Mianowicz. Dobra akcja gospodarzy.
Na pewno także mają swoje ambicje, ale gdzieś tam trudno będzie doskoczyć tym czołowym ekipom. Teraz Kisielov, brawo! Ta interwencja na najwyższym poziomie. Kolejna taka próba. Wyskoczyli tam chorzowianie trochę wyżej.
Warszawski wychodzi z bramki. Warszawski, Warszawski, Warszawski słupek ratuje teraz Piasta, ależ to była kapitalna akcja bramkarza Legii. Piłkę z boku. Teixeira. Do Żitaciego, Żitaci uderza! I teraz przed doskonałą szansą stanął nie kto inny jak Kamil Roll.